No i tak to sobie właśnie przespałem nockę na tyłach serwisu tutaj z tyłu Iveco. Ale bardzo miły, przyjazny serwis, bo i przyczepę zaholowali, auto wstawili w miejsce zamknięte. Problem został zdiagnozowany wczoraj dość precyzyjnie i szybko. Przyczyna problemu <clears throat> również, i która leży po stronie nieprawidłowego montażu jednej takiej rzeczy, to wam za chwilę pokażę. No ale musieliśmy czekać, muszę czekać do dzisiaj, do rana, ponieważ muszą ściągnąć tam dwie rzeczy do auta, żeby móc jechać dalej. <clears throat> I tak to generalnie ja jeszcze mam do celu ponad 300, a jestem już dzień w plecy, a później do pierwszego auta, a później jeszcze sporo, sporo, sporo dalej. A akurat jest taki tydzień, gdzie jest czwartek świętem w Niemczech, jest niepracujący, więc dzisiaj już jest środa, nic nie zrobię w czwartek. W piątek coś mi się uda, no ale potem trzeba wracać do domu i zamiast być w domu planowo piątek rano, to ja będę pewnie w sobotę rano, ponad, jak dobrze pójdzie. No i to jest właśnie o tym. To jest tak po prostu aso wymienia coś i przez ich wymianę później jest taka akcja, jaka jest. To wam zaraz pokażę. No i widzicie tą tutaj zaślepkę do mocowania przewodu paliwowego, który tutaj idzie od filtra paliwa. Chodzi o to tam i widzicie <clears throat> obok wąż od układu chłodzenia. O, widzicie, co jest na końcu tej zaślepki? Metalowa podkładka, która jest tak ostra, że jak ją dotknąłem palcem, to sobie przeciąłem palec. No i teraz popatrzcie, wąż jest około pół centymetra, centymetra od tej zaślepki. <clears throat> Podczas jazdy auta, jak się włączają na przykład wentylatory, czy na przykład kompresor klimy, cokolwiek, te węże drgają. No i chcąc, nie chcąc, on uderza o tą podkładkę, ona działa jak nóż. I nacina po prostu, nacina węża, aż go przecięła po prostu od dołu w połowie. A i gichło wszystko wylało. I to jest właśnie efekt. Po prostu z tego, co mi tu powiedzieli, <clears throat> w tym miejscu to jest jakaś tam nakładka czy podkładka, ale nie taka. Ktoś, kto to robił, auto jest 5000 temu po serwisie. W serwisie oczywiście Iveco. <clears throat> No to ktoś po prostu dał dupy, że to zamontował, mówiąc brzydko. Unieruchomił mi samochód i jestem dzień w plecy. Także kogoś rozliczę, jak wrócę z tej akcji całej. Czekajcie. Że zrobię większe zbliżenie. O. Wiem, że to na zoomie widać, jak widać. I to jest właśnie... Oj, masakra z tym obrazem. O, teraz widać. Także Także to jest dokładnie o tym. O, popatrzcie się, jakie to jest ostre. To jest jak nóż po prostu, jak brzytwa to działa. A wąż, jak widać, jest obok, jest cały mokry, od spodu jest dziura. No bo ten wąż drga, uderza o to, no i przecięło go po prostu, tak byście sobie nóż na tym założyli. Także zajebista sprawa. I takie gówno małe <clears throat> spowodowało to, co spowodowało, tak? No. Mam zdemontowane rzeczy, bo leżą na serwisie. No i przez to właśnie się stało tak, jak się stało. Także super. No i dobrze, słuchajcie, finalnie praktycznie jeden taki dobry traf. Abstrahując od Opli, jest to Hyundai ix35. Auto od pierwszego właściciela. Jest to rok 13 tego Hyundai'a. Auto przejechane od nowości 80 tysięcy z pełnym serwisem Hyundai'a do 79 tysięcy. Auto jest przednionapędowe, nie jest to auto w napędach i zaraz Wam pokażę. Napędza go silnik diesla o pojemności 1.7, czyli ten tak zwany CRDI. Auto dość fajnie wyposażone, dość zadbane. Miało być to auto dla kolegi, który po prostu szuka Kia Sportage. Właściwie nie on, tylko jego żona. W środku skóra, jest nawigacja kolorowa, kamera cofania, klimatronik, podgrzewane fotele, multifunkcja, szyby w prądzie i tak dalej, i tak dalej, tak dalej. Także <clears throat> miał być Sportage, jest ix35, ale temat jeszcze jest do rozegrania, ponieważ dostałem informację, że będą się zastanawiać, czy zostawiają tego Hyundai'a, czy jednak pójdzie on normalnie po takiej samej cenie do odsprzedania i będzie brany z salonu jednak Sportage, bo jak to się mówi, design to design, tak. Także fajny Hyundai, fajnie zadbany, z pełną historią serwisową od pierwszych właścicieli, dość fajnie auto zadbane, wyposażone. Gdyby coś się okazało, że jednak ma być ten Sportage, no to wtedy Hyundai będzie, jak to się mówi, autem wolnym. Dam wam jakieś info po filmie i praktycznie to jest cały sukces tego wyjazdu i awarii lawety. Dziękuję wam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczyska, trzymajcie się, hej hej.